Cześć kochani, jestem Kornelia i e, dzisiaj tutaj dla Was debiutuję e, z filmikiem na YouTubie. Bardzo długo się na to zbierałam, ciężko mi było, dzisiaj w końcu się udało z racji kwarantanny i przeogromnej ilości czasu. E, dzisiaj do Was przychodzę z makijażem dziennym, makijażem dziennym w wersji bardzo glow, e, w wersji z dość wyraźną kreską zrobioną matową pomadką e, i cały makijaż będzie wykonany kosmetykami o wartości maksymalnie trzydzieści złotych, e, dostępnych w drogeriach różnego rodzaju, jak e, Rossmann, Hebe, Super-Pharm. Także działamy do dzieła i trzymajcie kciuki. Dobra kochani, jestem teraz totalnie no make-up, jak widać mam wielkie wory pod oczami i te moje oczy są zaczerwienione, natomiast wszystko to zakryjemy. Mam teraz buźkę już nakremowaną, więc zaczynając od początku, na początek spsikam sobie buźkę sprayem rozświetlającym i jest to spray z Bielendy Magic Water Nude i koniecznie nude. Spsikuję sobie buźkę. Twarz już wydaje się delikatnie rozświetlona, natomiast ja się jeszcze wspomogę przed nałożeniem podkładu bazą rozświetlającą, też z Bielendy. Baza się nazywa Holo Primer i ma taki delikatnie złotawy nude odcień. Po nałożeniu bazy rozświetlającej czas na podkład, a raczej na krem B B. Uzyskałam efekt glow i teraz mi bardzo zależy na tym, aby go nie zakryć i aby podkład, krem B B, który teraz nałożę, był leciutki, ale też fajnie mi wyrównał koloryt skóry. I ja do tego użyję kremu B B z Healthy Mixa z Bourjois zero dwa Medium. Moja karnacja jest bardzo jasna, natomiast zero dwa mi bardzo odpowiada, bo nie jest, nie jest za ciemny i przede wszystkim ma żółtą tonację, a mi zależy na tym, żeby skóra moja wyglądała ładnie i zdrowo. Podkładzik nałożony i czas na kamuflaż. Do kamuflażu posłuży mi korektor z Sensica. Nie widać, nie widać, widać. Yy, korektor Sensica High Coverage. Yy, nałożę go na wszystkie moje niedoskonałości, żeby buźka wyglądała gładziutko i ładnie. Niedoskonałości zakryte i teraz czas, aby zakryć te moje wory pod oczami i do tego wezmę korektor też z Bourjois, Bourjois Healthy Mix. Yy, ja mam odcień Clear Light pięćdziesiąt jeden, nie wiem czy widać, czy nie widać. On ma tonację delikatnie żółtawą, dlatego też sprawia, że ta skóra wygląda o wiele zdrowiej.
Teraz czas na konturowanie na mokro i do tego posłuży mi paletka do konturowania z Kobo, Face Contour Mix. Ja sobie wezmę nie ten najciemniejszy, ale ten tutaj kolorek i sobie wykonturuję buźkę. Teraz, zanim zacznę nakładać produkty na sucho, chciałabym jeszcze na mokro użyć pomadki z Lovely. Pomadka się nazywa Mouse Matte Lipstick. E, niestety numerek mam zdarty na opakowaniu, ale podejrzewam, że to jest możliwe, że jedynka. Wygląda w ten sposób. Ja jej użyję jako róż do policzków. Czas na przypudrowanie buźki i ja do tego wezmę dwa pudry, jeden matujący, a drugi rozświetlający. Pierwszy matujący to podkład, podkład, puder Stay Matte. Ja mam zero jeden transparentny z Rimmela i ja tego pudru użyję tylko i wyłącznie do zapudrowania miejsc, które mi się najbardziej na twarzy przetłuszczają. Z racji, że ja mam skórę mieszaną i e, przetłuszczającą się strefę T, e, użyję puder troszkę na nosek, na skrzydełka nosa, na brodę i delikatnie na czoło. I też bardzo delikatnie użyję na skórę pod okiem, aby tutaj mi się korektor nie ważył. Teraz efekt rozświetlenia podbiję pudrem rozświetlającym z Mio Makeup. Jak widzicie, skóra już jest bardzo rozświetlona, natomiast czas na prawdziwy rozświetlacz. Ja użyję rozświetlacza z My Secret Hello Princess. Do wykonturowania buzi i do y, zarumienienia policzków posłuży mi paletka z Wibo I Choose What I Want. Y, jeśli chodzi o policzki, użyję sobie y, mieszanki tych dwóch kolorków, tego bardziej różowego i tego bardziej pomarańczowego, ale mam brudne lusterko. Już Wam mówię, to są odcienie jeden Fiesta i pięć Tani Coral. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam. A do wykonturowania na sucho biorę bronzer w chłodnym odcieniu. Jest to zero trzy Praline, też z paletki I Choose What I Want.
Buźka błyszcząca i wykonturowana. Czas na zrobienie brwi. Ostatnio moim ulubieńcem jest y, tint z Kobo Brow Tint y, w odcieniu najjaśniejszym light. Ja sobie tylko z przodu dorysowuję proste włoski, a potem zaczesuję całe brwi do góry. Do zaczesania brwi do góry na tak zwane bushy brows użyję, uwaga, uwaga, oleju rycynowego. Czas zabrać się za oczy i teraz wracam do mojego ulubionego rozświetlacza z My Secret Hello Princess. Rozświetlacz biorę sobie na paluszek i rozcieram na całej ruchomej powiece. Następnie biorę puchaty pędzelek i znowu wracam do paletki z różami z Wibo i ponownie mieszam sobie troszkę tego różowego i troszkę pomarańczowego i nakładam dokładnie w tym miejscu. Teraz biorę nieco mniejszy pędzelek i robię dokładnie to samo na dolnej powiece. Do makijażu dziennego oka dodam jeszcze akcent w postaci kreski wykonanej matową pomadką z Golden Rose'a My Matte Lip Ink. To jest odcień zero trzy. Kreski zrobione, nałożę sobie jeszcze na kącik troszkę rozświetlacza z My Secret Hello Princess. Czas na mocne wytuszowanie rzęs i do tego wezmę maskarę z Lovely Curling Pump Up Mascara. Czas na usta i teraz wracam do pomadki, którą użyłam na policzki i nakładam ją paluszkiem delikatnie na usta. Nie chcę, aby moje usta zostały matowe, chcę, żeby były ładne i błyszczące, dlatego nałożę jeszcze na nie błyszczyk z Eveline. Eveline nazywa się Extreme Shine Lip Gloss. I na koniec sięgam ponownie po mgiełkę Magic Water Nude z Bielendy. No i moi drodzy, mamy efekt końcowy, który prezentuje się następująco. A w świetle dziennym wygląda tak.
Jeżeli choć troszeczkę spodobał Wam się mój filmik yy, i chcecie oglądać yy, dalsze filmiki w tematyce beauty, to zapraszam Was serdecznie do to zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania kanału, yy, do łapki w górę i zapraszam Was również na mojego Instagrama Kornela Makeup. Do zobaczenia!